Przed snem zawsze czytała fragment Biblii i jakąś książkę, najlepiej grubą, historyczną czy biograficzną. Jej pobożność nie była ostentacyjna ani moralizatorska, ale cicha, łagodna, wierna, zwyczajna. Pewnego razu jedna pani wyznała mamie: musiała się pani w życiu wiele modlić, skoro została pani matką aż dwóch kapłanów. Wie pani, odpowiedziała jej mama, nigdy się o to nie modliłam. W takich sytuacjach mama zawsze przypominała, że oprócz dwóch kapłanów ma też córkę. Nosiła szkaplerz karmelitański i różaniec. Odeszła od nas w święto Narodzenia Najświętszej Maryi Panny.
Głosiła Jego zmartwychwstanie. Dzisiaj już ze świętym Janem, jak w tej Apokalipsie, słucha, widzi, czuje to, co jest dla nas jeszcze zagadką, dla niej radością. Wieczny odpoczynek racz jej dać, Panie.
Mama parę miesięcy temu była na pogrzebie jednego znajomego i tam było też wielu koncelebrantów, może mniej. I powiedziała, że chciałaby mieć też taki pogrzeb z wieloma księżmi. Tak też Pan Bóg pozwolił. Zanim podziękuję księżom, chciałem podziękować przede wszystkim tacie za codzienną troskę o mamę przez 57 lat małżeństwa. I zwłaszcza w tych ostatnich tygodniach to było czuwanie mimo jego wieku 24 godziny na dobę.